Muzeum w Niepodległości w Myślenicach jest muzeum narracyjnym. Spełniamy wszystkie warunki tej definicji, którą Państwo tutaj widzicie, autorstwa Doroty Folgi-Januszewskiej i Pawła Kowala. Notabene, drodzy Państwo, nazwa Muzeum Narracyjne, kategoria narracji wzięta zupełnie z literaturoznawstwa, w, swoich, w swojej definicji nie uwzględnia żadnego wyznacznika, które pochodziłoby z pola literaturoznawczego, co dość znamienne. Ale rzeczywiście tak jest, że chcemy przy pomocy ekspozycji stałej i czasowej opowiedzieć jakiś wyimek historii. No nie jest to żadne novum, każde muzeum praktycznie chce to zrobić. Ale przy użyciu jakich narzędzi to robimy? No oczywiście tradycyjne techniki prezentacji, ta działalność wystawiennicza przebiega dokładnie tak jak u Państwa, jak przypuszczam, ale z zachowaniem i z dużym naciskiem na nowoczesne techniki prezentacji, na multisensoryczność, na interakcyjność, także interakcyjność z eksponatem muzealnym, drodzy Państwo, o czym zaraz trochę więcej powiem. Na wizualizację przekazu, na multizmysłowość, oddziałujemy praktycznie w naszym muzeum na każdy możliwy zmysł i wielowątkową narrację. Począwszy od tego, drodzy Państwo, że każdy poziom naszego czteropiętrowego budynku jest koordynowany przez innego narratora. To już kategoria typowo literaturoznawcza. Ale największy nacisk kładziemy na to, aby to muzeum było czymś. Ja tutaj Państwu niewiele będę mówiła o, mery-, o merytoryce tych wszystkich pojęć, bo wszyscy to doskonale znamy. Rzucam tutaj zdjęcia tych pozycji, które są dla nas inspirujące. Kładziemy nacisk na to, żeby to muzeum było czymś w rodzaju katalizatora takich zachowań społecznych, takich doświadczeń opowieści o historii, które pozwoli i krytycznie zweryfikować przeszłość, i opowiedzieć o teraźniejszości w trochę inny sposób, też ją zdefiniować i swoją tożsamość narodową, ale z drugiej strony też patrzeć na przyszłość w trochę innych perspektywach. To oczywiście ta koncepcja Muzeum Katalizatora z tego tłumaczonego tekstu Kirshenblatt-Gimblett, Państwo znacie Experience Museum autorstwa tych amerykańskich opracowań. Dokładnie taką koncepcję staramy się wdrażać w Myślenicach. Dosłownie to będzie naprawdę przebieg przez nasze muzeum, drodzy Państwo, i przez tą działalność. To wystawy stałe, które tutaj Państwo widzicie, skonstruowane w ten sposób, aby cały czas naszego zwiedzającego stawiać w pozycji ty wybierz. Ty zdecyduj, jak chcesz, żeby została Ci opowiedziana ta historia. Stań w kuźni i zdecyduj. To jest zresztą e, Infomat multimedialny, taki, w którym można wybrać, w jaki ginący zawód będzie tym wiodącym dla oprowadzenia po ekspozycji etnograficznej. Czy chcesz być garncarzem, czy chcesz być kowalem, czy chcesz być na przykład stolarzem, który zajmuje się obróbką drewna. Myślenice, drodzy Państwo, słyną z tego, że swego czasu w dwudziestoleciu międzywojennym powstawały u nas piękne strykawki, czyli zabawki. To już ekspozycja drugowojenna, drodzy Państwo, i ważna dla nas data. piątego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku Niemcy wkraczają do Myślenic, rozpoczyna się okres okupacji niemieckiej. No i tutaj decyzja. Ty zwiedzający zdecyduj i wybiera, czy podąża ścieżką tej ekspozycji, która opowiada historię Niemca, czy myśleniczanina, który, który w, tej, w tych realiach musi się odnaleźć. Tutaj już yy, chata kliszczacka, dlatego że, drodzy Państwo, Myślenice mają tę niesamowitą przyjemność, a z drugiej strony taki balast, że przenikają się u nas dwie grupy etnograficzne. Jesteśmy bardzo blisko Podhala, więc górali, i bardzo mocnego ośrodka wystawienniczego i muzealnego, jakim jest Kraków, więc e, tak zwane krakowskie lachy myślenickie, społeczność, która inspiruje się kulturą krakowską, a z drugiej strony górale kliszczaccy od przecięcia góralskich portek, który nazywa się Kliscem, czyli tych górali nazywamy kliszczakami, oni zresztą bardzo mocno odgradzają się od tych z Podhala. Te antagonizmy stale są u nas obecne, co wykorzystujemy w naszej działalności muzealniczej, o czym Państwu zaraz nieco więcej opowiem. Oferta edukacyjna również oparta jest na tej komponencie muzeum doświadczeniowego. Nie historia przedstawiona, ale historia doświadczona. To, co Państwo tutaj widzicie, no tu oczywiście starałam się w ekspresowym skrócie opisać Państwu naszą działalność edukacyjną. Ona jest bardzo szeroka, niesamowicie szeroka, ale przedstawiłam takie trzy, e, trzy koncepcje problemów e, metodologicznych, z którymi borykaliśmy się, konstruując na przykład tą ofertę edukacyjną. E, to pierwsze zdjęcie, które Państwo tutaj widzicie, to jest grupa rekonstrukcyjna, która zajmuje się przedstawianiem obrzędowości dorocznej. I w zależności od tego, czy w ramach naszego cyklu pokoleniowego dla dorosłych i dla dzieci, mm, dorosły zdecyduje, zdecyduje się kolędować z szopką, podąża drogą krakowskich lachów. Ale jeśli wybiera Turonia, podąża drogą kliszczackich górali, na przykład. I wtedy on decyduje, jak prze-, przeprowadzona będzie edukacja muzealna. E, to drugie zdjęcie, które Państwo tutaj widzicie, to już jest wyimek z turnieju Myślimira. To jest nasza taka coroczna, olbrzymia, ogólno w tej chwili europejska impreza.
Zjeżdżają do nas rekonstruktorzy historyczni z całego świata niemalże. Budujemy olbrzymi obóz rycerski nad brzegami Raby i odtwarzamy realia życia w Myślenicach, no akurat w wieku czternastym. To zdjęcie. Po czym to poznajemy? Dlatego, że widzicie Państwo późno średniowieczne rycerstwo, które akurat odbywa bitwę turniejową. Ale członkom turnieju rycerskiemu, rycerskiego dajemy wybór. Chcesz brać w rekonstrukcji wczesnośredniowiecznej? Idź do warsztatu tkackiego, rób to, co wtedy robiono. Chcesz w późnośredniowiecznej? Proszę, walka w dwójkach z mieczem, z tarczą. Robimy to bardzo dobrze, drodzy Państwo, mamy to potwierdzone przez muzea skandynawskie, które nas w tym roku nawiedziły. I to już ostatnie zdjęcie, które Państwo tu widzicie, to realia mm, takiego cyklu międzypokoleniowych spotkań razem w muzeum. I wtedy rodzice, dziadkowie z dziećmi decydują, czy odprawiamy zapusty, czyli te ostatki w chacie, czy wchodzimy do szlacheckiego dworu, dlatego że kultura szlachecka na ziemi myślenickiej tą swoją silną komponentę również bardzo y, posiada. Nie jestem w stanie Państwu dokładnie pokazać, jak taka jedna lekcja, taki cykl wygląda, ale proszę mi uwierzyć, że zwiedzający decyduje, jakim tokiem podąża przez przestrzenie muzealne. Dobra, lecimy dalej. Drodzy Państwo, ponieważ e, wprawiliśmy się praktycznie już do perfekcji e, w ten schemat pisania wniosków i pozyskiwania grantów, e, nieskromnie muszę powiedzieć, że od kilku lat mamy stuprocentową skuteczność. W ciągu roku realizujemy nawet trzy projekty finansowane ze środków Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego. Ja opowiem o dwóch, tylko o dwóch, proszę mi wybaczyć, ale celowo odbiegając od etnografii, opowiem Państwu o tej komponencie historycznej. To są projekty, drodzy Państwo, opierające się w głównej mierze na realiach drugowojennych, na realiach okupacyjnych ziemi myślenickiej. I ten, który Państwo tutaj widzicie, Rodzinna kronika Codzienność małego miasta podczas drugiej wojny światowej, to był projekt, który realizowaliśmy w ubiegłym roku, a skoncentrowany był, ja już tu pokazuję katalog i tą opowieść, która w ramach tego powstała, na takiej idei, żeby wreszcie spróbować opowiedzieć historię drugiej wojny światowej z perspektywy zwykłego człowieka. Nie żołnierza, nie wielkich batalii, potyczek, rodziny, matki, babki, ojca, dziecka. I to się udało. Drodzy Państwo, ja tu oczywiście wypisuję, to jest część działań w ramach tego projektu realizowanych, ale nie będę każdego opisywać, bo byśmy tu pewnie siedzieli <laughs> do, do wieczora. Zdjęcia, będzie najszybciej. Drodzy Państwo, te pierwsze górne zdjęcia, które tutaj widzicie, to są elementy ekspozycji sfotografowane. Już na tym pierwszym zdjęciu widzicie Państwo taki efekt. To jest nasz zwiedzający, który wszedł do tak zwanej Izby Pamięci, w której przypominamy sobie, za działalność partyzantów Niemcy dokonali olbrzymich pacyfikacji sąsiadujących z Myślenicami wsi.
Wchodzi, widzicie Państwo, rzuca cień na ścianę. I tak skonstruowana była ta ekspozycja, żeby pracować światłem. Mało tego, zapach, który się unosił w tym pomieszczeniu, był zapachem spalenizny. Odgłosy były, były odgłosami palących się zabudowań. Więc naprawdę efekt obcości i takiego poczucia, że cały czas ktoś rzuca jakiś tajemniczy cień na ścianę, były dość mocno wyczuwalne. Druga sprawa. E, może to zdjęcie. Widzicie Państwo te kolorowe strzałeczki? Każda część ekspozycji była naznaczona innym kolorem. I ten inny kolor oznaczał kolor pomarańczowy. Rozpoczynam opowieść dziecka. Narracja pierwszoosobowa specjalnie. Każda część wystawy rozpoczynała się, widzicie to Państwo tutaj, tu jest taka płachta szara z takiego specjalnego papieru. Myśmy otrzymali kawałek papieru. Zanim w ogóle zaczęliśmy realizować ten projekt, ogłosiliśmy akcję pozyskiwanie pamiątek z okresu wojny. I mieszkańcy Myślenic i okolic przynosili do nas pamiątki z tego czasu. Dostaliśmy kawałek materiału, w którym zaciemniano okna, bo ten nakaz zaciemniania u Niemców był dość mocno przestrzegany. Zrobiliśmy taki materiał i na tym materiale namalowaliśmy tych naszych wyimaginowanych w narracji bohaterów. I ta część narracyjna, którą Państwo tutaj widzicie, to jest opowieść narratora pierwszoosobowego, opowiada matka, tylko że jej opowieść jest sklecona już na wystawie konkretnego koloru, to akurat część babci, tutaj jest część dziecka. To jest zlepek cytatów ludzi, o matko, trzy minuty mi zostały. Ludzi, którzy ten okres pamiętali, doświadczyli, zapisali to. Mamy masę pamiętników, drodzy Państwo. O tym, co żeśmy pozyskali, tego już nie będę mówić. Rozpoczynamy tę opowieść. Ty decydujesz, czy idziesz drogą babci, ojca, który wstępuje do partyzantki, czy dziecka. Ty decydujesz, jak wchodzisz na ekspozycję poświęconą dziecku, grając w tego chłopka przysłowiowego, jakim dylematem dzisiaj w tej okupacyjnej codzienności się zajmiesz. I tak skonstruowane były też pakiety edukacyjne dla dzieci, które adresowaliśmy przy realizacji tego projektu. Drodzy Państwo, to co tutaj widzicie, wyszło nam po prostu kapitalnie. Zrobiliśmy wydarzenie plenerowe za Niemca. Postawiliśmy Myśleniczan w roli tych, którzy mają doświadczyć okupacji niemieckiej tu i teraz. Zwołaliśmy grupy rekonstrukcyjne z całego kraju. E, to niewielki wyimek tego akurat niemiecki żandarm i żołnierz Wojska Polskiego. Wszyscy ci, którzy byli do spotkania w trzydziestym dziewiątym i długo, długo po nim na ziemi myślenickiej, można ich było spotkać na żywo na rynku głównym. To grupa rekonstrukcji historycznej zajmująca się ubiorem i rowerami z tamtego czasu. Tacy ludzie się przemieszczali po naszym mieście. Była też ogromna gra terenowa. No, niesamowite, drodzy Państwo, doświadczenie. To, co Państwo tutaj widzicie, to już jest międzypokoleniowe spotkanie ze świadkami historii. Zaprosiliśmy tych, którzy pamiętali tamte czasy. W ramach tego projektu dostaliśmy dofinansowanie, żeby również stworzyć film dokumentalny, który pozwolił nam utrwalić te wspomnienia. Chwała Bogu, że to się udało, drodzy Państwo, dlatego że przynajmniej połowę osób, które nagraliśmy, już zdążyliśmy pożegnać.
E, to, co Państwo tutaj widzicie, to jest właśnie prezentacja tego międzypokoleniowego filmu. Szybko, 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 bo nie ma czasu. E, te dwie pozycje, które tutaj Państwo widzicie, w ramach tego projektu realizowaliśmy taki cykl Eksponat Tygodnia, gdzie te eksponaty pozyskane w trakcie tej zbiórki akcji wo-, e, C O L Pamiątki z wojny udało nam się bardzo szczegółowo opisać. To jest akurat kurtka narciarska, drodzy Państwo. Myślenice to jest o, teren Beskidu Wyspowego. Niemcy rekwirowali rowery, żarna, radia, ale narty też. I te stroje też, żeby mieszkańcy Beskidu Wyspowego nie mogli się szybko przemieszczać. Nie wiem, czy mieliście Państwo okazję widzieć na przykład film dokumentalny o Marusarzu. On właśnie w okresie okupacji specjalizował się w tym, żeby takowe bluzy pozyskiwać. Opisywaliśmy też pozycje, które traktują o realiach okupacyjnych na ziemi myślenickiej i są jedynymi sprawdzonymi źródłowymi świadectwami z tamtego okresu. To, co Państwo tutaj widzicie, to był wykład pracownika Instytutu Pamięci Narodowej profesora Piątkowskiego odnośnie Żydów, relacji e, polsko-żydowskich. Drodzy Państwo, Myślenice, miasteczko galicyjskie. dwudziestego drugiego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku Niemcy jedną ósmą miasta wywożą. Nie ma Żydów. Historia po nich zostaje. Ja wracam szybko tu albo tu. Widzicie Państwo te drzwi? Tu już jest bliżej pokazana ta wystawa. Te drzwi są pozyskiwane przez nas, były bardzo wytrwale z nieistniejących już domów żydowskich. One zostały recyklingowane na potrzeby tej wystawy i ci Żydzi dostali swoją historię. Zostali opowiedzeni na nowo na tych drzwiach właśnie. Grupa rekonstrukcji historycznej, znowu spotkanie ze świadkami historii. To, co Państwo tutaj widzicie, to są już zajęcia dla dzieci, kiedy próbowaliśmy opowiadać im bez tej namiastki cierpienia, traumy, bo tego nie można w ramach tego projektu w określonych grupach wiekowych robić, ale opowiadaliśmy o realiach dzieciństwa. I szybko, szybko ten projekt, który teraz finalizujemy, drodzy Państwo, nie mam katalogu, ale projekt, który realizujemy, który uzyskał bardzo duże dofinansowanie, wreszcie udało nam się opowiedzieć coś, co jest dla nas niesamowitą próbą, a mianowicie Niemcy wkraczają do Polski. piątego września są w Myślenicach. Już wtedy struktury Polskiego Państwa Podziemnego u nas działają. Mamy jedną z najdłużej funkcjonujących Rzeczpospolitych partyzanckich i mającą na swoim koncie najbardziej spektakularne osiągnięcia, o czym historia milczy. Zatem w ramach obchodów osiemdziesiątej rocznicy wybuchu Powstania Warszawskiego, realizowanego notabene w ramach akcji Burza, my opowiadamy o swojej burzy w Myślenicach. O burzy, którą wywołała Rzeczpospolita Raciechowicka. To, co Państwo tutaj widzicie, wszystkie te działania nie opisuję, szybko przechodzimy do zdjęć. Czy należy walczyć? Debata dla młodzieży. Stawialiśmy młodzież w sytuacji, macie ich Państwo tutaj, o, tutaj debatują, proszę bardzo.
Urodziłeś się w okupowanych Myślenicach. Zdecyduj, czy idziesz do partyzantki, czy nie. Te historie partyzantów, jak wszędzie na terenie całej Polski, drodzy Państwo, są bardzo niejednoznaczne. A przeszłość, już to, co się działo po wojnie z tymi ludźmi, jest bardzo kontrowersyjna. Ja już kończę już, więc drodzy Państwo, ten rodzaj debaty, zastanów się, żyjesz tu i teraz w czterdziestym czwartym, czy przystępujesz do partyzantki, czy robisz to w trzydziestym dziewiątym i zrób to z perspektywy współczesnego człowieka, gdzie wiesz, że za to, że działali w Myślenicach partyzanci, Niemcy spalili kilkanaście okolicznych miejscowości. Szybko. Drodzy Państwo, to są elementy tej ekspozycji, e, która w sposób bardzo multisensoryczny opowiada doświadczenia partyzantów, ich codzienność, ich życie, walkę z wszami, pozyskiwanie leków, e, uzbrojenie. Zaprosiliśmy też grupę rekonstrukcji historycznej, widzicie tutaj Państwo, żeby wreszcie opowiedzieć o tym, dlaczego partyzanci częściowo byli umundurowani w niemieckie mundury, dlaczego niektórzy zaciągnięci do tak zwanej terenówki byli po prostu cywilami. Z drugiej strony, już kończę, kończę, wzięliśmy młodzież na Suchą Polanę. Tam, drodzy Państwo, gdzie stacjonowali nasi partyzanci na, zbo- na zboczu Łysiny i staraliśmy się z naszymi myślenickimi harcerzami pokazać im, jak takie życie wtedy mogło wyglądać. Już naprawdę kończąc, kończąc, drodzy Państwo, oczywiście eksponaty, oczywiście opowieść o tym, e, jakie publikacje z tego okresu mamy, a mamy, bo mamy dziennik e, dowódcy obwodu Murawa, e, Zofii Horodyńskiej, która była żoną tego, który dowodził całym naszym obwodem myślenickim. Mamy wspomnienia Tadeusza Sobolewskiego, który nadzorował łącznością. Mamy także świadectwa z okruchów wspomnień Armii Krajowej. Drodzy Państwo, to się udało, łącznie z tym, że udało nam się przeprowadzić warsztaty filmoznawcze. To już ostatnia rzecz. E, naszych partyzantów nagrał Tadeusz Franiszyn, pseudonim Jagoda. Mamy te filmy, które on zakopał na tak zwanych ziemiach zachodnich, wykopane, odrestaurowane, prezentujemy ten film. I na podstawie tego filmu zaczęliśmy się zastanawiać nad tym, dlaczego na ziemi myślenickiej, w momencie, kiedy realizowaliśmy pierwszy projekt, zaobserwowaliśmy coś takiego jak międzygeneracyjny przekaz traumy. Drodzy Państwo, przeprowadziliśmy badania w ramach tego projektu z pracownikami Instytutu Psychiatrii Collegium Medicum Uniwersytetu Jagiellońskiego i co się okazało? Że poziom, drodzy Państwa, kortyzolu, to już z medycznego punktu widzenia, i innych współczynników traktujących o bardzo silnym przeżyciu sytuacji stresowej, w tym pokoleniu, które jest już post, post, posttraumatyczne, jest niemalże porównywalny do tych doświadczeń, jakich mamy do czynienia w przypadku dwudziestocztery, po, po dwudziestoczterogodzinnym kontakcie z traumą. To były badania przeprowadzone na społeczności, która została spacyfikowana. W zasadzie na prawnukach tych ludzi, którzy zostali spacyfikowani na naszych terenach. Kończę, kończę, już koniec.
Dziękujemy bardzo. Dziękujemy bardzo.
<laughs> Drodzy Państwo!
Bo się pani nie zatrzyma, pani Karolino.
Dziękujemy bardzo za przyjazd.
Ja tylko chciałam bardzo serdecznie Państwa zaprosić do Myślenic, bo na pewno ktoś z Państwa będzie jechał.
Zachęciła Pani. Jedziemy.
Zapraszam serdecznie. My jesteśmy, drodzy Państwo, też w ramach tych wszystkich projektów otwarci na współpracę. Jeżeli tylko zechcecie Państwo nawiązać z nami współpracę, jakąkolwiek, bardzo serdecznie zapraszamy. Zostawiam namiary. Przepraszam, mówiłam, że się nie będę stosować.
Dziękujemy. To prawda, ale ja nie byłem aż tak.